Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry Państwu, witamy bardzo serdecznie na konferencji prasowej Prawa i Sprawiedliwości z udziałem prezesa naszej partii, pana premiera Jarosława Kaczyńskiego, konferencji poświęconej naszej ocenie raportu M A K. Oddaję głos panu premierowi, proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, jest to oczywiście ocena na gorąco, ocena wstępna. Można ją podzielić na części. Po pierwsze, mamy efekt tych decyzji, które podjął premier Tusk, decyzji, które sprowadziły się najpierw do oddania śledztwa Rosjanom, a następnie także do zaniechania wszelkich działań, a były one proponowane, choćby przez zespół do spraw katastrofy smoleńskiej dziewiątego grudnia, które by pozwoliły na zaangażowanie w tą sprawę jeszcze przed jej finałem także czynników związanych z Unią Europejską. Bo począwszy od wejścia w życie rozporządzenia Unii Europejskiej, które reguluje te sprawy, taka możliwość istniała. I zostało to, chcę to mocno podkreślić, przekazane premierowi Tuskowi w sposób bardzo precyzyjny. Mógł tego rodzaju decyzję podjąć. Przypominam, że była też próba podjęcia uchwały Sejmu, to bardzo niedługo po katastrofie, żeby nawet w ramach konwencji chicagowskiej, bo tam jest taka możliwość, wystąpić do Rosji o to, żeby śledztwo zostało przejęte przez Polskę. Premier Tusk powiedział wtedy, że nie może podważać zaufania do Rosji i tego rodzaju działań nie podejmie, a jego klub, zresztą także jak pozostałe kluby, czyli P S L, a także formalnie opozycyjne S L D, głosowały przeciwko tej uchwale. No i mamy dzisiaj, proszę Państwa, konsekwencje w postaci raportu, który po pierwsze obwinia polskich pilotów i w ogóle Polskę za tą katastrofę całkowicie jednostronnie i w gruncie rzeczy bez żadnych dowodów. Bo mamy tutaj do czynienia z zespołem spekulacji, w gruncie rzeczy na niczym nie opartych, spekulacji typu te, tego, że były naciski. Jacyś psychologowie mają twierdzić, że były naciski, chociaż nijakich dowodów na to w dokumentach, w czarnych skrzynkach nie ma.
Zaraz.
Odwołują się tutaj do tezy, którą by trzeba było zweryfikować, wysoce wątpliwej, o tym, że generał Błasik miał we krwi pewną niewielką ilość alkoholu, ale nawet gdyby ta teza była prawdziwa, to ona nie ma żadnego związku z tym, co się w gruncie rzeczy tutaj wydarzyło. W żadnym razie nie jest udowodnione, że to się przełożyło na decyzję o lądowaniu. Jedyne, co można uznać za element jakiejś prawdy, który jest w tym sprawozdaniu, to to, że były rzeczywiście złe karty lądowania przekazane pilotom. Kąt był tutaj niewłaściwie ustalony i że niektóre urządzenia techniczne nie działały w sposób właściwy. Przy czym twierdzi się też bez żadnego dowodu, że nie miało to wpływu na katastrofę. Nie ma odpowiedzi na wiele zupełnie zasadniczych pytań. Dlaczego kontrolerzy lotu, a to jest sprawa zupełnie zasadnicza, mówili, że samolot jest na kursie i na ścieżce, co mówiąc bardziej zrozumiałym językiem oznacza, że schodzi na pas lądowania. Bo taki komunikat otrzymywali piloci, no i to była podstawowa przesłanka ich działania, to, to do tego nie ma żadnych wątpliwości. W ogóle tego nie skomentowano. Dlaczego nie poddano analizie sprawy rozmieszczenia radiolatarni? Nic nie ma na temat rozmów telefonicznych wieży kontroli lotów z Moskwą, chociaż są przesłanki, żeby twierdzić, że tego rodzaju rozmowy miały miejsce. Dlaczego kontrole, kontrolerzy nie reagowali, to znaczy nie przekazywali odpowiednich wiadomości na niewłaściwą wysokość samolotu? Dlaczego nie było przygotowane lotnisko zapasowe? To już jest pytanie raczej do polskiej strony. No, jakie są podstawy oskarżeń o presję ze strony prezydenta? Nie ma na to najmniejszego nawet dowodu. Chcę tutaj dodać, że wszelkiego rodzaju analogie odnoszące się do lotu do Tbilisi nie tylko odnoszą się do sytuacji całkowicie odmiennej. Oni wtedy stali na lotnisku i chodziło o sam start, nie byli w powietrzu, ale nie ma też żadnych przesłanek, żeby sądzić, że tamto wydarzenie mogło być podstawą jakiejś presji. Ja przypomnę, że pilot, który wtedy odmówił prezydentowi, otrzymał za to odznaczenie. Że w ogóle samo określenie samolot prezydencki jest już całkowicie fałszywe. To jest po prostu oszustwo. Nie ma w Polsce żadnych samolotów prezydenckich, ani nie ma jednego samolotu prezydenckiego. To był samolot rządowy. Wszystkie decyzje odnoszące się do lotu i do tego samolotu podnos- podejmowały czynniki rządowe, a nie prezydenckie. Powtarzam, to jest całkowicie arbitralnie sformułowana teza, podobna do tej tezy o czterech podejściach do lądowania, którą na samym początku głoszono. Nie ma tutaj, powtarzam, żadnych podstaw. Dalej są sprawy do wyjaśnienia. Mamy już polskie uwagi, ale dostaliśmy je dosłownie kilka minut temu i nie jesteśmy w stanie ich ocenić. M A K twierdzi, że nie sformułowano żadnych uwag o charakterze technicznym, tylko uwagi o charakterze ocennym. No, gdyby tak było, to rzeczywiście byłby to błąd. Ale my nie potrafimy w tej chwili Państwu powiedzieć, czy tak było w rzeczywistości. Jeżeli tak było w rzeczywistości, to był to poważny błąd z polskiej strony i znów obciąża rząd i obciąża samego premiera Tuska. Jest oczywiście też py- techniczne pytanie, czy już rzeczywiście użycie autopilota i autociągu w Tu sto pięćdziesiąt cztery było niedopuszczalne. No jest oczywiście także pytanie o zupełnie zasadniczym charakterze, dlaczego komenda odejścia na drugi krąg, czyli widnokrąg, tak to się w lotnictwie wydaje, tego rodzaju komendę, była o czternaście sekund za późno. Te czternaście sekund było tutaj całkowicie decydujące dla dalszego lotu samolotu. Komisja w ogóle się nie ustosunkowała do takich pytań jak te, które są związane ze ścięciem brzozy. Było tylko twierdzenie, że niezależnie od tego i tak doszłoby do katastrofy. No i wreszcie jest takie pytanie, które też trzeba zadać. Ja odwołam się tylko do jednego przykładu. Samolot, który był, można powiedzieć, poprzednią wersją Tu sto pięćdziesiąt cztery, czyli Tu sto trzydzieści cztery, z prezydentem Mozambiku na pokładzie, rozbił się o górę, uderzając w górę szybkością czterysta dziesięć kilometrów na godzinę. Z pięćdziesięciu jeden pasażerów dziesięciu ocalało. Tutaj mieliśmy na pokładzie zupełną masakrę. Jest pytanie, dlaczego tak się stało. Szybkość była z całą pewnością mniejsza niż czterysta dziesięć kilometrów na godzinę. Zderzenie też nie miało charakteru zderzenia ze ścianą. Jest wobec tego ciągle aktualne pytanie, jeszcze tutaj do tego dochodzą zeznania polskich pilotów, którzy mówili, że słyszeli wybuchy, co naprawdę stało się na pokładzie tego samolotu.
Co? Trzącha.
Generalnie można powiedzieć tak, raport jest zakpieniem sobie z Polski, ale oczywiście jest także wykorzystaniem postawy Donalda Tuska i tego rządu.
Wiem. Nie jest tak gorąco, że nie wytrzymam. Dzięki.
Postawy, której w żadnym wypadku nie da się obronić.
Źle mi
Trzeba kontynuować wysiłki, chociaż dzisiaj rzeczywiście jest to trudne, bo procedura chicagowska została wyczerpana.
Co źle? No, tak jest
Ale trzeba podejmować dalsze wysiłki w sprawie wyjaśnienia tej katastrofy. To jest zadanie każdego polskiego rządu, chociaż nasza wiara w to, że ten rząd jest w stanie to zadanie wypełnić, jest łagodnie mówiąc bardzo, ale to bardzo słaba. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę.